Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo i proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Zaprawdę bowiem powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie, aż się wszystko spełni. Ktokolwiek więc zniósłby jedno z tych przykazań, choćby najmniejszych, i uczyłby tak ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. A kto je wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. Bo powiadam wam, jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie większa niż uczonych w piśmie i faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Oto słowo Pańskie. Umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, za nami po pierwszym wstępnym tygodniu pierwszy tydzień rozważań nowego podręcznika, oparty na konkretnej drodze, którą Bóg nam proponuje jako drogę bezpieczną, jako drogę życiodajną, jako drogę pełną pokoju. Pierwsze przykazanie dekalogu w tej formie katechizmowej jest troszkę poszatkowane, bo to, co uważamy za wstęp do dekalogu, jest już treścią pierwszego przykazania. Czyli pierwsze przykazanie nie brzmi: nie będziesz miał bogów cudzych przede mną, tylko brzmi: jam jest Pan Bóg Twój, którym Cię wywiódł z ziemi egipskiej, z domu niewoli, nie będziesz miał bogów innych oprócz mnie. To jest formuła przymierza. Przymierza, o którym ostatnio dużo mówiliśmy, że to jest bardzo konkretne przymierze. Przymierze małżeńskie. Przymierze, w którym Bóg przychodzi, żeby nas poślubić sobie, żeby okazać nam miłość. Dlatego to pierwsze przykazanie rozważaliśmy w tym tygodniu jako w ogóle źródło Bożej miłości. Tego, że Bóg nam, stworzeniu, komuś tak małemu wobec Niego, daje siebie w całości. Żyje dla nas, stworzył nas dla siebie, dla swojej miłości. I chce stawać się darem dla nas we wszystkim, co przeżywamy, w tym, kim jesteśmy. I to jest treść tego przykazania, to jest dar, bo przymierze zawsze zawiera w sobie zobowiązania po dwóch stronach.
I to jest Boży dar. Bóg jest Bogiem dla nas, ale właśnie w taki sposób nie panowania nad nami, ale pięknej relacji miłości, w której nas chce poślubić sobie. I jaka jest druga treść tego zobowiązania? Bóg prosi tylko o jedno w zamian. Bądź mi wierny. Bądź mi wierny. I Izrael, który wychodzi z Egiptu, który doświadczył ogromnej mocy Boga, ogromnej miłości i troski, doświadczył wierności Boga, temu, że Bóg jest wierny swojemu przymierzu. Czekając właśnie na te 10 słów życia, co robi pod górą Synaj? Buduje sobie cielce. Mimo tak wielkich znaków nie wytrwali w wierności. To jest pierwsze naiwne myślenie w nas, że jeżeli dokona się jakiś niekwestionowany znak istnienia Boga, to pozostaniemy Mu wierni. To jest bardzo naiwne myślenie. Wystarczy spojrzeć w relacjach z ludźmi, tymi, których kochamy, na ile potrafimy być wierni, na ile potrafimy być lojalni, wierni temu słowu, które obiecamy, do czego się zobowiążemy. Człowieka, z którym żyjemy na co dzień, widzimy. I myślicie, że gdybyście tu zobaczyli teraz Boga, który się fizycznie objawia, to jest gwarancja tego, że pozostaniecie Mu wierni? To jest bardzo naiwne myślenie. Szatan chce, żebyśmy tak myśleli, bo wtedy za czym dążymy? Gonimy za znakami, a nie za poznawaniem Boga, nie za rozkochiwaniem swojego serca w Nim. I tym wypełnieniem prawa Jezus mówi bardzo wyraźnie, ja nic z dekalogu nie znoszę. To jest droga życia. Ja przyszedłem ją zrealizować, pokazać wam, że tą drogą wierności Ojcu da się iść. Jezus pozostał Ojcu wierny do krzyża. Tu się wyraża Jego wierność na krzyżu. Znając jako Bóg konsekwencje, ból, cierpienie, cierpienie wynikające też z doświadczenia odrzucenia, osamotnienia w tej godzinie. Jezus to znał i fizycznie to na nim się wyraziło. Pamiętacie godzinę ogrodu oliwnego, kiedy Jezus poci się krwią ze strachu, bo jest świadomy tego, co na niego czeka. Tam się objawia Jego wierność.
On mówi, nie chcę tego, ale wiem, że to jest potrzebne i niech Twoja wola, Ojcze, się spełni. To jest wierność, zaparcie się siebie, wzięcie krzyża. I taka jest nasza droga zmagania ze słabościami, których doświadczamy, z grzechem. Wielokrotnie wchodząc w pokusę, doświadczając jej w życiu, będziesz mieć takie wrażenie, że umierasz, <laughs> kiedy się jej przeciwstawisz. Że wchodzisz w jakąś totalną śmierć, rezygnację z siebie. Ale z tej śmierci jest życie wtedy. Wchodzisz na drogę życia. Umierasz dla tego, co cię zabija. Ten paradoks, o którym Jezus mówił, że kto za wszelką cenę będzie chciał tutaj doświadczyć życia na swoich zasadach, to to życie straci bardzo szybko. A kto zaufa, że na jego drodze znajdzie życie, to zachowa swoje życie na życie wieczne. Wprowadzi tą radość w całą wieczność. Dlatego Jezus dziś pokazuje nam, jak realizować to przymierze zawarte w pierwszym przykazaniu. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Mówi o sprawiedliwości, która ma być większa niż tych, którzy najbardziej skrupulatnie przestrzegali przykazań i innych praw, które sobie zbudowali właśnie po to, żeby nie złamać żadnego z przykazań. Po co to 613 dodatkowych nakazów prawa faryzeusze mieli i wypełniali? To było obwarowanie do przykazań. Oni je po to wymyślili, żeby taką granicę szeroką wokół przykazań zbudować, żeby ich nie złamać. I Jezus mówi, no widzicie, wasza sprawiedliwość ma być większa. Jak zbudować jeszcze większą sprawiedliwość? Dołożyć drugie 613? Nie. Jezus to bardzo uprościł. Mówi, nie musisz się uczyć na pamięć tych 613 nakazów i ich wypełniać. Naucz się kochać. Naucz się żyć miłością do mnie. Tu masz gwarancję, że nie złamiesz żadnego z przykazań, że pójdziesz drogą przykazań, drogą miłości Ojca, na której pokazuje Ci życie. I to pierwsze przykazanie jest zaproszenie do tego, żeby szukać Bożej miłości w swoim życiu. Żeby to doświadczenie w sobie ożywiać. Żeby nie gonić za cudownościami, za niezwykłymi doświadczeniami, uniesieniami emocjonalnymi. Bo na tym wiary i wierności wobec Boga się nie zbuduje.
Wierność buduje się na codziennym przypominaniu sobie. O czym? O tym, że Bóg mnie kocha i przypominaniu sobie, chcę odpowiedzieć na tą miłość swoim życiem, dzisiejszym dniem, dzisiejszymi decyzjami, słowami. Tym chcę, Boże, dziś odpowiadać na Twoją miłość. I zobaczcie, to jest całkiem inna perspektywa. Nie żyję z listą zakazów, czego mi nie wolno zrobić tego dnia, tylko szukam okazji do tego, żeby pokazać swoją miłość Bogu. To jest całkiem inna perspektywa. Wychodzimy z perspektywy życia niewolnika. Wchodzimy w perspektywę życia syna. I myślę, że warto też przewartościować wszystkie wyrzeczenia, postanowienia wielkopostne, które robimy, żeby je ukierunkować właśnie na miłość, na relację, na budowanie więzi, które nie zawsze jest łatwe, które jest związane z cierpieniem, które jest związane z wyrzeczeniami. Każdy, kto ma przyjaciół, współmałżonka, dzieci, wie, ile kosztuje budowanie autentycznej więzi. I wie, że to budowanie nie ma szans, to by była jakaś ułuda, nie ma szans budować takiej więzi bez doświadczenia wyrzeczeń i krzyża. Bo to jest próba miłości. To jest doświadczenie, które próbuje naszą wierność, pokazuje, że ona jest autentyczna. I dlatego dziś bez lęku warto spojrzeć na swoje życie, na to, co nas rani w tej perspektywie, na te wszystkie bożki, które sobie tworzymy w miejsce tej miłości, tej relacji. Tak jak w zeszłym tygodniu mówiłem, bardzo często Słowo Boże porównuje je do niewierności, zdrady w małżeństwie. Że każda nasza niewierność, każdy nasz grzech to zdrada względem Boga, który nas poślubił, który przyjął nas przez swoją miłość. I ta perspektywa ciągłego myślenia, przypominania sobie o tej miłości też ma swój wydźwięk w Biblii, bo chorobę serca, to chore serce, które o tym nie pamięta, Bóg nazywa jak sklerokardia, greckie słowo w Piśmie Świętym, a na polski, jak chcemy to przetłumaczyć, to najprościej skleroza serca, czyli to, co Biblia Tysiąclecia tłumaczy jako serce zatwardziałe, że ktoś ma serce z kamienia zatwardziałe, czyli serce, które nie jest zdolne do tego, żeby pamiętać. Serce, które tak szybko zapomniało o miłości Boga, o Jego mocy, o Jego potędze. I gdzie to serce się objawiło? No już pod górą Synaj, kiedy Izraelici budują złotego cielca. Później kilka kroków dalej w Meriba i Massa.
Gdzie się kłócili o to, że nie ma wody. Później zbuntowali się, bo powiedzieli, na kogo ty nas prowadzisz, na taki silny lud, i uciekli z powrotem na pustynię. Mogli być w ziemi obiecanej po kilku <laughs> miesiącach wędrówki. Nasze serce jest dokładnie takie samo. Moje serce jest takie samo, twoje serce też jest takie samo. Bardzo łatwo nam przychodzi wchodzić w niewierność, w brak zaufania względem Boga. Dlatego ta liturgia jest nam bardzo potrzebna po to, żebyśmy wspólnie, modląc się za siebie nawzajem, prosili o uzdrowienie naszych serc, żeby zaczęły pamiętać, żeby Bóg wyleczył nasze serca ze sklerozy, żeby moje serce, żeby Twoje serce zaczęło w każdej minucie życia pamiętać o miłości Boga, która powołała to serce do bicia, do życia. O miłości Boga, która we wszystkim stale Ci towarzyszy i chce Cię prowadzić. Jak jej zaczniemy szukać wokół siebie, zaczniemy budować więź z Bogiem i odkryjemy bezpieczną drogę. I idąc tą drogą, nagle odkryjemy, idę drogą przykazań. Nawet moglibyśmy nie znać dekalogu, a szukając Bożej miłości, idąc za nią, idziemy drogą dekalogu.